Dingo, zabijesz się, wróć. Dinguś, zabijesz się, będziesz widział. Ja pierdziu. Uciekł, no, uciekł. Powoli, powoli, no, powoli, tak. Powoli, no. Chodź do nas, chodź, chodź, dobry piesiu. No uciekł już, uciekł, nie ma go tam, nie ma, naprawdę go nie ma. Jeszcze się drażni z tobą. No. Chodź, chodź, piranie. Chodź. Dingu, <laughs> wróć, chodź, chodź tu, chodź. Uciekł ptaszek, chodź. Chodź. Kurde. No uciekł. Może przyleci tu potem. Dobry piesiu, dobry. No. Był tu, ale nie ma. No. Nie właź się tam. Zabijesz się. Nie ma go tu, nie ma. Wyłaź z dziury. Dinguś, nie ma. Uciekł. Chodź, piranie. No zabije się pies. Chodźże tu, wróć. Wróć, wróć. O, o, co za dupa jedna. Dingo, wyłaź z dziury, bździągło. No. Wyłaź. A co to nie robi? Spadnie, zabije się, no. Wosty, jeszcze wosty wpadnij. No. Chodzę. Chodź już, chodź. Pieronie, chodź. No. Tak, dobry pies. Nie ma tam już ptaszka, nie ma. Uciekł, on lata. No nie ma.
Chodź. No nie ma tu, nie ma. O, widzisz, nie ma, nie ma. No. Uciekł. Nie do dziury, tylko do góry uciekł. Chodź. Chodź. Idziemy na spacer, póki nie leje. Chodź. Idziemy. Chodź, chodź, Dingul. Dobry pies.